Cześć! Dziś porozmawiamy sobie o tym, co należy zabrać do Holandii na początku naszego pobytu, bo wiem, że dużo osób na przykład do Holandii się wybiera, a będę mówić tutaj głównie o Holandii, ponieważ trochę inne zasady tutaj panują dotyczące jednej rzeczy, ale oczywiście wszystkie pozostałe inne tyczą się również innych tutaj państw. Może zaczniemy od najbardziej podstawowych rzeczy, jakie należy wziąć ze sobą. Jest to przede wszystkim dowód osobisty i inne dokumenty, które będą nam potrzebne w Holandii. Mam tutaj na myśli również prawo jazdy i kartę ubezpieczeniową. Ta karta ubezpieczeniowa dotyczy Europy, natomiast można tę kartę wyrobić również sobie tutaj w Holandii, ale warto, jeżeli taką kartę posiadamy przy sobie już wcześniej, ponieważ wtedy jest mniej problemów. Kolejną rzeczą, jaką należy ze sobą zabrać, są karty płatnicze. Karty płatnicze posłużą nam przede wszystkim do zakupów w sklepie i do wypłaty pieniędzy z bankomatów. Na szczęście w większości bankomatów można wybrać te pieniądze, korzystając z karty Mastercard lub też Visa. Natomiast już nie w każdym sklepie zapłacimy tymi kartami, ponieważ nie wszystkie sklepy tutaj niestety honorują polskie karty, co jest dla mnie trochę głupotą, no bo jak wiadomo, dużo Polaków jednak tutaj przyjeżdża i jako państwo ta Holandia powinna się też trochę dostosować do tego i założyć takie terminale, żeby było można płacić polskimi kartami. A jeżeli nie można właśnie płacić polskimi kartami, no to chociaż żeby gdzieś w pobliżu były zapewnione bankomaty. Więc karty płatnicze również należy ze sobą zabrać koniecznie. Jeżeli rozmawiamy już o pieniądzach, musimy pamiętać o tym, że jadąc do Holandii warto mieć założone konto walutowe w walucie euro, ponieważ taka waluta tutaj obowiązuje. I jeżeli mamy już te konto, to mamy tak naprawdę mniej pracy tutaj, ponieważ jako firma, w której ja na przykład pracuję, oferuje pomoc w założeniu holenderskiego konta już, jak wiadomo, w euro. Natomiast moim zdaniem warto po prostu do naszego konta złotówkowego dopiąć sobie konto walutowe, ponieważ to jest chyba bardziej korzystne, tak mi się zdaje, możemy robić przelewy między naszymi rachunkami i tak dalej, więc zachęcam Was również do założenia wcześniej konta walutowego. Cały czas trzymamy się tematu pieniędzy, więc ile należy zabrać na początek na taki wyjazd? Jeżeli dostajemy wypłatę po pierwszym tygodniu, no to myślę, że 100 euro spokojnie wystarczy, jeżeli po drugim tygodniu, no to 150 euro, bo wiadomo, zawsze należy wziąć trochę więcej pieniędzy niż zakładamy, ponieważ mogą nas czekać niespodziewane wydatki. Niespodziewane wydatki mam tutaj na myśli na przykład tak jak w moim przypadku, nie wiedziałem, że trzeba mieć własną pościel, ponieważ jak się okazało po wejściu do pokoju ani pościeli, ani kołder, ani poduszek nie było tutaj niestety, więc dobrze, że miałem jakieś pieniądze takie dodatkowe przy sobie i za nie właśnie zakupiłem sobie poduszkę i koc, no bo jak wiadomo jest ciepło i to mi wystarczy na te 2 miesiące, przez które ja tutaj jestem.
Holandia jest trochę zdradliwym krajem, ponieważ jeżeli mieszkamy tutaj blisko morza, to niestety często mogą nas dopadać opady deszczu, więc należy zabezpieczyć się w jakikolwiek płaszcz przeciwdeszczowy, parasol, pelerynę i tak dalej, ponieważ niestety te deszcze są czasem tutaj niespodziewanie, czasem sobie siedzisz, widzisz, że jest ładna pogoda, a niestety później nagle pada deszcz. Nieraz miałem sytuację, że siedząc nad morzem zaczął padać deszcz, to oczywiście było przyjemne, ponieważ było ciepło, ale nieraz niestety trafia się takie coś, że jest w tej Holandii chłodno i deszczowo. I takich deszczowych dni jest tutaj dość sporo, przynajmniej podczas mojego pobytu. Ten deszcz padał dość często. No i pogoda jest również różna, ponieważ raz jest bardzo gorąco, raz jest zimno. Jest na przykład strasznie wietrznie w Holandii. Czasem zdarza się, że ten wiatr wieje 24 godziny na dobę, a ostatnio nawet była jakaś tam burza piaskowa nad morzem, jeżeli byłem. Jak znajdę nagrania, to wam wstawię. I co? Co dalej? Co wam jeszcze mogę powiedzieć tutaj na temat tego, co w Holandii nas może spotkać? Kolejną ważną rzeczą jest numer tak zwany SOFI lub numer BSN. Jest to numer ubezpieczeniowy, który potem służy do rozliczenia naszego podatku. Jeżeli firma nam to zapewnia, zakładamy przez firmę ten numer, czyli wtedy jedziemy sobie do urzędu gminy, tutaj z koordynatorem, jak w naszym przypadku, i zakładamy ten numer SOFI. I ten numer SOFI zawsze należy mieć gdzieś w pobliżu, bo zawsze może się przydać. I jeżeli w przyszłym roku również wybieramy się do Holandii, to nie trzeba już wyrabiać nowego numeru SOFI, tylko ten numer SOFI mieć przy sobie. Jak wiadomo, kolejną rzeczą, jaką należy zabrać ze sobą, są ubrania. I tutaj polecam Wam zabrać też trochę ubrań z długimi rękawami, jakichś spodni i jakąś kurtkę, ponieważ przekonałem się już nieraz, mimo tego, że jest lato, że w Holandii potrafi być naprawdę zimno, ponieważ jakiś czas temu, jeszcze w lipcu, niestety, ale temperatura mnie zaskoczyła i było 6 albo 5 stopni w nocy, co jest trochę dziwne, bo następnego dnia było 40 stopni, więc to jest trochę takie, wiecie, dziwne, bo w Polsce przeważnie nie ma aż tak dużych wahań temperatur. Warto też podzielić sobie ubrania na ubrania robocze i na ubrania takie wyjściowe, no bo wiadomo, również gdzieś po tej pracy chcemy wyjść lub w weekend i tak dalej. Jeżeli chodzi o weekend, to pewnie kojarzy nam się z alkoholem i dużo osób też to ciekawi. Alkohol jest tutaj normalnie sprzedawany od lat 18. Jedzenie jest to kolejna rzecz, jaką możemy zabrać do Holandii podczas pobytu tutaj, bo na początku, jak wiadomo, zawsze to jedzenie nam się przyda. Mam tutaj na myśli jakieś kasze, ryże, makarony, niektórzy biorą konserwy, ja nie brałem, można wziąć tak samo szynki pakowane próżniowo, sery, lub też poprosić mamę, żeby zrobiła wam jedzenie typu pierogi lub też jakieś krokiety. Ja się śmieję, ale Czasem mam takich znajomych, którzy wyjeżdżają do Holandii lub też do Niemiec i po prostu biorą sobie jedzenie w słoikach i to nie jest chyba nic dziwnego na początek, bo jak wiadomo, przyjeżdżamy tutaj w celach czysto zarobkowych, a nie w celach takich, żeby wydawać pieniądze. Jeśli wybieramy się do Holandii, warto znać chociaż podstawowy angielski i podstawowe zwroty, bo jeżeli będziemy chcieli zapytać się coś chociażby w sklepie lub też na mieście, no to warto jednak takie zwroty znać, ponieważ tutaj językiem urzędowym jest również język angielski i tak naprawdę Holendrzy dobrze znają ten język, niestety nie zawsze wykazują chęć taką, żeby mówić po tym angielskim, bo oni uważają, że jeżeli my przyjeżdżamy, to my mamy umieć holenderski. Niestety tak jest w wielu przypadkach, natomiast pamiętajcie, zawsze ten język angielski się przyda. Ważne, żeby był w tym stopniu takim, wiecie, podstawowym, żebyście wy zrozumieli, co kto mówi do was i żebyście potrafili cokolwiek odpowiedzieć. Wiadomo, nie musicie umieć biegle tego języka angielskiego, jednak bardzo się tutaj ten język przydaje. Dobrze jest też, jeżeli do Holandii weźmiemy sobie kogoś znajomego, bo jak wiadomo, we dwójkę lub większą grupą zawsze jest raźniej. I ja też tak zrobiłem, przyjechałem z trójką moich znajomych, jest nas czwórka, na domku jest nas 8 osób, ponieważ kolejną rzeczą, o której Wam nie wspomniałem, jest to, że z firmy otrzymujemy domek, płacimy za niego 90 euro tygodniowo, czyli wychodzi około 400 euro miesięcznie i też domek jest zapewniony, lub też możemy sobie wynająć sami pokój i wtedy firma nie odlicza sobie kosztów związanych z noclegownią, tak to nazwę, bo to jest w sumie tak naprawdę noclegownia, bo tutaj przychodzimy po pracy i tylko śpimy tak naprawdę, oczywiście kąpiemy się i tak dalej, więc to jest kolejna kwestia i warto pomyśleć jednak o swoim mieszkaniu, swoim pokoju do wynajęcia, niż wynajmować tak naprawdę miejsce w domku, ponieważ wychodzi to znacznie drożej niż to, jeżeli byśmy wynajęli pokój. To byłby taki szybki film na temat właśnie wyjazdu do Holandii, co należy zabrać. Jeżeli o czymś zapomniałem, napiszcie mi w komentarzach lub też co wy chcielibyście zabrać do Holandii, bo wiadomo, no na pewno nie powiedziałem o wszystkim, ale o takich podstawowych rzeczach raczej tak. Więc tymczasem ja chciałbym Was zaprosić do oglądania moich kolejnych filmów, do subskrypcji mojego kanału, jeżeli jesteście ciekawi, co dalej się tutaj podzieje. No i oczywiście, jeżeli podobało się, zostawiajcie koniecznie kciuki w górę, ponieważ to jest naprawdę motywujące, kiedy widzisz, że ktoś ogląda i docenia to, co robisz. Więc tymczasem Wam dziękuję i życzę Wam powodzenia. Mam nadzieję, że wszystko będzie w porządku.